Kochani rodzice, w tym wyjątkowym dla nas dniu chcielibyśmy Wam szczególnie podziękować.
Kochani rodzice, za miłość, troskę i opiekę.
Byliście z nami od początku. Dorastaliśmy przy Was. To przy Was stawialiśmy pierwsze kroki, wypowiadaliśmy pierwsze słowa.
Przy Was świętowaliśmy pierwsze sukcesy i ponosiliśmy pierwsze porażki.
Mamo, tato,
Dziękujemy Wam za życie. Bez Was nie byłoby nas.
dziękujemy za miłość, którą nas obdarzacie. Za to, że wprowadziliście nas do dorosłego życia.
Dziękujemy również za pomoc w naszym weselu. Mamo, dziękuję Ci za Twoją troskę i opiekę. Za obiady, te po szkole i te teraz, kiedy wracamy do domu. Dziękuję za masę wyprasowanych ubrań i przygotowanych kanapek. Dziękuję Ci za to, że kiedy jesteś u nas, zawsze mamy umyte okna. Dziękuję Ci za Twoją wyrozumiałość i cierpliwość. To Ty znosiłaś moje młodzieńcze wybryki, za to Ci bardzo dziękuję. Wiem, że mogę się do Ciebie zwrócić z każdą sprawą. Nie ma dla nas problemu, którego byśmy razem nie rozwiązali. Tato, dziękuję Ci, że zawsze stoisz za mną murem. Jesteś wtedy, kiedy Ciebie potrzebuję. To Ty dałeś mi mój pierwszy samochód, to Ty nauczyłeś mnie nim jeździć i jak się nim zajmować. Dziękuję, że opiekowałeś się nami przez te wszystkie lata. To Ty swoją ciężką pracą i uporem nauczyłeś mnie, jak być uczciwym i pracowitym. Mamo, tato, dziękuję Wam za dom rodzinny, do którego zawsze chcę się wracać. Dziękuję, bo dzięki Wam wyrosłem na ludzi, a wiem, że nie było to łatwe zadanie.
Mamo, dziękuję za Twoje rady przez te lata. Dzięki nim wiem, co wolno, a czego nie wolno. Dziękuję za opiekę i troskę. Dziękuję, że zawsze jak przyjeżdżamy do domu, czeka na nas obiad. I za te pierogi, które kilogramami wywozimy do Warszawy. Dziękuję, że tolerujesz moje decyzje, chociaż wiem, że czasami Ci się nie podobają, ale dziękuję, że potrafisz je zrozumieć. Dziękuję za rodzinne święta. Mamo, tato, dziękuję za moje rodzeństwo. Czasami mamy różne zdania, ale wiem, że zawsze mogę liczyć na moje siostry. Kochany tato, Tobie dziękuję za Twoją pracowitość i zaradność. Dziękuję Ci za nasz rodzinny dom, który sam budowałeś. Dziękuję Ci, że zawsze potrafisz wszystko naprawić. Za remont naszego mieszkania, za Twoją miłość i opiekę.
Dziękujemy również za pomoc w naszym weselu.
Dziękujemy, że jesteście.